Cześć kochani, witam Was ponownie na moim kanale i dzisiaj chciałam pokazać kilka nowości takich naturalnych do pielęgnacji z nowego sklepu internetowego Everyday Beauty tutaj w U K. A zanim Wam pokażę, to dla Was mam zniżkę minus piętnaście procent na hasło natural piętnaście od dzisiaj, czyli od siedemnastego października do siódmego listopada. Więc jeżeli macie ochotę sobie coś zakupić, to serdecznie zapraszam. Wszystkie dane oczywiście będą na dole. I już pokażę Wam, jakie fajne rzeczy. I najlepsze jest to, że praktycznie wszystko może wylądować od razu u mnie w łazience, więc niedługo możecie się spodziewać recenzji. Najbardziej zaciekawił mnie ten produkt. Jest to firma Fresh and Natural. Nigdy nie miałam nic z tej firmy jeszcze i to jest pasta do mycia twarzy z melisą i szałwią. I to jest taka pasta do mycia bądź do demakijażu twarzy. Ja wykorzystam sobie ją do mycia. Akurat mi się kończy pianka, dosłownie na jedno użycie mam, więc bardzo się cieszę. Podejrzewam, że to troszkę będzie takie jak ten, ta pasta miałam kiedyś z Lusha. Mam nadzieję, że to będzie coś takiego, więc bardzo, bardzo jestem ciekawa. To jest mieszanka naturalnych olejów roślinnych, więc zobaczymy, jak to się sprawdzi. Kolejne dwie bardzo, dwie rzeczy w bardzo ładnym opakowaniu. Są to krem i peeling do twarzy z firmy Make My Bio. Tej firmy nie znałam do tej pory, nic z niej nie miałam. Po pierwsze jest to krem do twarzy Garden Roses, to jest nawilżający krem do skóry suchej i wrażliwej i tu jest właśnie woda różana, między innymi masa olejów, więc szczerze mówiąc to, to sobie otworzę, bo to idzie prosto do łazienki, więc jestem bardzo ciekawa, czy pachnie różanie. Ojeju, różanie. Mnie nie wiem dlaczego, może dlatego, że lubię jeść wszystko, co różane, kojarzy mi się z pączkiem z różą, ale pachnie pięknie różą, więc to idzie od razu do łazienki. Bardzo, bardzo fajnie wygląda. A tutaj mam scrub, tylko ten chyba produkt musi troszeczkę poczekać, bo mam jeszcze trochę scrubu. I to jest migdałowy scrub, delikatny scrub do twarzy. I tu jest właśnie olejek z um, słodkich migdałów, ale też biała glinka i cynamon, więc zastanawiam się, czy będzie taki troszkę świąteczny zapach. Um, no ale to jeszcze musi poczekać, ale wygląda fajne, szklane słoiczki, bardzo ładna szata graficzna. I również z tej firmy Make My Bio woda z czystka i to mnie akurat bardzo zaciekawiło. To jest woda kwiatowa z czystka, wykazuje silne działanie przeciwzapalne i przeciwbakteryjne, doskonale eliminuje niedoskonałości cery, oczyszcza i ściąga pory oraz zmniejsza rany potrądzikowe. Więc zwykle miałam takie spraye bardziej odświeżające, a tutaj brzmi fajnie i jeżeli to się sprawdzi, to pewnie będę kupować. To nie jest drogi produkt i to właśnie się używa rano i wieczorem i tak mam zamiar właśnie to robić.
Mam również coś do ciała. Tu jest wianek ujędrniająco regenerujący olejek do ciała z olejkiem cynamonowym. Ja miałam z tej serii kiedyś balsam do ciała i żel pod prysznic i były naprawdę fajne. A muszę powiedzieć, że ostatnio strasznie zaniedbałam balsamowanie się i moja skóra no pokazuje mi to, więc myślę, że olejek idealna sprawa na teraz, zwłaszcza taki. Więc mam nadzieję, że się sprawdzi. Na pewno dam Wam znać. I jeszcze taki wielgachny peeling, również tej firmy Fresh and Natural. Zielona herbata, cukrowy peeling do ciała. I tutaj jest w ogóle, on zawiera suszone kwiaty hibiskusa zanurzone w specjalnej mieszance olejków roślinnych oraz kryształków cukru. Tu możecie nawet zobaczyć właśnie ten kwiat hibiskusa. Jestem bardzo ciekawa, wielgachne opakowanie. Polska jakość dwa tysiące siedemnaście. Więc to też również leci. Już miałam wsadzony tam nowy peeling w łazience, ale ten tam zaraz poleci. Zamienię, bo jestem bardzo, bardzo tego ciekawa. No i dostałam jeszcze masę próbek różnych kremów do twarzy. Ten jestem ciekawa też, ponieważ to jest ten Make My Bio tylko do cery normalnej i to jest pomarańczowa energia, więc zobaczymy, który będzie fajniejszy. I tu jeszcze mam jakieś kremy z sylveco i z Biolaven. Chociaż do tych do końca chyba się jeszcze nie przekonałam do tych lawendowych produktów. No ale też potestuję, bo próbeczek też dostałam sporo, może trochę rozdam. No i to tyle. Bardzo fajne, bardzo ciekawe produkty. Na pewno będę je teraz testować i dam Wam znać, jak się u mnie sprawdziły. Dziękuję ślicznie za oglądanie. Przypominam jeszcze raz, jeżeli macie ochotę na zniżkę, wszystko macie na dole, zaglądnijcie do sklepu. Dziękuję ślicznie za oglądanie, życzę miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!